Dzień dobry, my dzisiaj jedziemy do Szczecina na zakupy do Zary, więc sobie robimy dzisiaj taką wycieczkę.
Dzień dobry.
Byliśmy rano w kawiarni, sobie zjedliśmy fajne śniadanko, no i teraz jesteśmy w trasie.
Ja się bardzo cieszę, że zdecydowaliśmy się, że jedziemy w trasę w weekend. Bardzo lubię, jak się gdzieś wybieramy. Ogólnie bardzo lubię jeździć w trasę, także za 20 minut jesteśmy w Szczecinie.
Jeździć. Takie ładne słońce, taka brudna szyba.
Nie będziesz płacić za bycie kamerzystą?
A ile bierzesz?
Za dużo.
A co ty taki drogi jesteś? Może biała jest ładniejsza niż różowa.
Która jest dla ciebie lepsza?
No generalnie to biała do wielu rzeczy będzie mi pasowała, ale różowego nie mam w swojej szafie.
No, bardzo ładne. Dziecko sobie kupiło, tak? Kupiło sobie. Nasza ulubiona restauracja w Szczecinie. Przepyszny kurczak w sezamie. Mniam.
Jak będziecie kiedyś w Szczecinie, koniecznie musicie tego spróbować. Jest przepyszne. To jest kurczaczek w sosie teriyaki na sałacie pekińskiej. Już po zakupach jedziemy do domciu. Zmęczeni.
Chcemy kupić sobie nowe iPhony. Nowe iPhony.
Nakręciliśmy się trochę. Byliśmy w Mediamarkcie, zobaczyliśmy 14.
Ja chcę iPhone'a.
Ja chcę iPhone'a. Znaczy, powiedz, czy 14 czy 13, zaraz będziemy sprawdzać, który warto bardziej. Do trybu filmowego.
Ale się trzęsie.
Kurde. Kurde, no.
Nie no, albo 13, albo 14, tylko też trzeba zobaczyć, jakie są różnice w Pro a Max, nie?
No.
Jedziemy do domciu sobie już.
Cześć.
Dzień dobry z samochodu. Ja właśnie przyjechałam do DPD wysłać wam wszystkie paczki. Są tutaj ze mną. Tak więc lecę szybko je wysłać, bo już jestem trochę spóźniona.
5.
Telefon?
7, 9.
Okej. Paczki wysłane. Jeszcze tylko muszę jedną zawieźć do paczkomatu, a tak to wszystko mam już zrobione. No i co? Co wam powiem? Poczekajcie. No nic, pracę skończyłam dzisiaj o godzinie 14. Potem wzięłam się od razu za pakowanie właśnie paczek, żeby od razu wam to wszystko wysłać, więc tak jak mówię, wszystko jest wysłane, więc już do was leci. No i jadę teraz do domu, może coś sobie zjem. I dzisiaj odpoczywam, bo plecy to mnie tak bolą i od pracy mojej, i od pakowania. Jadę do domu, pa!
Szybko, szybko, szybko.
Emocje w kurtce.
Będziemy filmowani. Lecimy na event.
I co?
Lecimy na event Gymsharka.
Lubię, jak ty jesz.
Dzisiaj mam dzień wolny, więc w końcu mam chwilę dla siebie, żeby zadbać porządnie o swoją pielęgnację, zrobić wszystkie peelingi. Mam w ogóle też nowe kosmetyki do pielęgnacji, więc pokażę Wam, co tam nowego kupiłam. To jest peeling, który kupiłam kilka dni temu, jeszcze go nie używałam. Zawsze używałam tylko peelingów mechanicznych, więc jest to dla mnie nowość. Szczerze nie wiem, jak bardzo grubą warstwę powinnam nałożyć i czy na mokrą skórę. Ja trochę ją zwilżyłam, żeby nie była taka sucha. I co tak o, po prostu? Ale nie podoba mi się zapach tego. Brzydko pachnie. Tak trochę czuję, jak piecze mnie już twarz. Bardzo piecze. W trakcie stosowania możesz poczuć niewielkie mrowienie, zaczerwienienie lub pieczenie związane z działaniem enzymów. Pięknie pachnie ta maseczka. Jest dla mnie niesamowita. No powiem Wam, fajnie tak się tutaj relaksować, pielęgnować swoją buźkę, ale zanim ja się jeszcze pomaluję, pół dnia minie. Jeszcze kurde te płatki trzyma się 20 minut. Jeszcze muszę tutaj troszkę ten baking sobie. Gotowa. Dzień dobry. Ja mam dzisiaj w końcu dzień wolny, więc dzisiaj odpoczywam. Wyspałam się, pospałam. Zabieram się właśnie za sprzątanie, bo jak <laughs> widzicie, troszeczkę tutaj się syf zrobił. Ale generalnie dzisiaj nie mam żadnych planów, będę tylko leżeć w łóżku, czytać książkę i edytować dla Was vloga, bo mam jednego w zanadrzu do dodania, więc tym się dzisiaj zajmuję. Słyszycie te mewy? Uroki mieszkania nad morzem. Och, dzień dobry. Dzisiaj jadę właśnie do Mieszka. Zrobimy sobie obiadek i co? Pójdziemy na spacerek, a wieczorem zrobimy nasze ukochane ciasteczka. Ja już tak za nimi tęskniłam, po prostu tak dawno już ich nie robiliśmy. Kupiłam wszystko, co jest potrzebne i jadę.
Bardzo ładna pogoda dzisiaj. Taka wiosenna. I nie ma wiatru ani nic.
Co to za poza?
Ale jest pyszne to ciasto, kochanie. Jest przepyszne.
Prawda, kochanie. Nie trzeba robić więcej ćwiczeń. Ja robię 4 ćwiczenia na nogi, po prostu no, nie wiem, nogi chyba mi najbardziej idą i tyłek.
Co to się gotuje? Co to za kucharz?
Się to zmniejszyć jakoś. Czekaj, dobra.
A to nie masz włączonego tego?
Zapraszam na partię z arcymistrzem. Proszę o pokłony.
Starcie tytanów. Już nie graliśmy w szachy.
Ile nie graliśmy?
No, długo. Ostatni raz w szachy graliśmy, wiesz kiedy? U mnie w Warszawie. To było w drugim roku studiów jeszcze.
A drugim?
Na drugim? Byłam w drugim wtedy. Był 2021, tak?
Ja pierdolę, jeszcze pandemia była.
2 lata. 2 lata temu.
Piersia, dawaj.
Powiem ci, dlaczego jestem w zasadzce. Gdy nawet obronię się przed wieżą i dam tutaj, zrobię ruch, ty mnie zjesz.
Ale ty musisz bronić króla.
Ja wiem, nawet jak ja teraz obronię króla i ci zbiję ten, no to mi zbijesz królową wieżą. Więc w takiej sytuacji zostanę.
Coś takiego.
Time to relax.
Oglądamy WK, warszawski koks.
Nie. Nie.
Dobijamy kalorie do 4000.
Ja nie. Ja nie. Hello! Jestem już właśnie po pracy i teraz zbieram się szybko na paznokcie. Mam dzisiaj wizytę. <laughs> Nie będę wam może pokazywać, bo już są w opłakanym trochę stanie. Odrosty są bardzo, bardzo duże. Idziemy coś dzisiaj z nimi zrobić. Idziemy na paznokcie. Nowe paznokcie. Bardzo delikatne, neutralne, frencze. Tęskniłam za takimi i stwierdziłam, że to czas, żeby do nich powrócić. Dzień dobry. Witam się z Wami znowu z samochodu. Niestety jest to jedyny moment, w którym mogę do Was trochę pogadać. Znowu jadę do pracy.
Jeszcze przed pracą zajadę tylko do Media Expert. Muszę odebrać zamówienie. Mam bardzo dużo pracy ostatnio. Na nic innego nie mam czasu. I tak właśnie mijają mi te dni, więc tak to u mnie na tę chwilę wygląda. Chciałabym gdzieś tam bardziej zająć się tym wszystkim, jeśli chodzi tutaj o nagrywanie. No aczkolwiek teraz praca mi na to nie pozwala. Mimo wszystko się cieszę, oczywiście, że jest praca i tak dalej, więc jest to dobra wiadomość. Ale ma to też swoje właśnie takie uroki, że nie mam czasu na gdzieś tam jeszcze jakieś swoje zajęcia. Dobra, żebym się za bardzo nie rozgadała. Jadę do pracy. Pa, pa! Kupiłam statyw taki malutki. Taki. Ojej, czy on nie jest za mały? O kurde, patrzcie, nawet na kierownicę go mogę dać. Ale fajnie. Będę sobie jechać i do was gadać. Aha, tylko teraz ulicy nie widzę. Trochę widzę. Ale fajnie. <laughs> Cieszę się. Dzień dobry. Dzisiaj zawozimy Mieszka na samolot.
Dzień dobry. Tak, lecę na event do Londynu. Tygodniowy, także niestety nie jestem z tego powodu zadowolony.
Ale się cieszę. <laughs> Ojejciu.
Ja chciałem zostać z Klaudusią.
Tanken, stellen.
Sznykel, dykel. Tankujemy i jedziemy. La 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 la.
Ja się cieszę, że Mieszko jedzie.
Dzisiaj ja prowadzę.
Lecimy na Szczecin czy do Poznania?
Miecia.